Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, jedziemy z Łukaszem siać na najdalej oddalone działki w obrębie Konotop. Mamy aktualnie trzeci dzień października. No i mam też nadzieję, że to będzie ostatni dzień, w którym będziemy też siać pszenicę w naszym gospodarstwie, ponieważ są tam dwie działki, jedna 15, druga 14 hektarów. Fakt faktem w miarę równe, czyli nie powinno być tam jakichś problemów, jeżeli chodzi o czas pracy, aczkolwiek no zawsze jak to jest w dwóch kawałkach, to wiadomo, że trzeba przejechać z jednego na drugi, więc to też logistycznie gdzieś tam paręnaście ładnych minut zabiera, więc przy całokształcie całego dnia uprawiania zawsze gdzieś nam to po prostu ucieknie, ale no nastawiamy się na to, żeby dzisiaj to wszystko ładnie uprawić i obsiać. Jedna działka już jest wprawdzie uprawiona, ponieważ jak wiecie z ostatnich odcinków, tam też wałowałem, więc kwestia tylko tego, żeby Łukasz wjechał siewnikiem i siał. Ja jadę na tą drugą, która była talerzowana wcześniej, ze względu na to, że no mógłby w zasadzie jechać od razu za mną, aczkolwiek no, będzie jechał dużo wolniej i ma 30 praktycznie hektarów do obsiania, więc tutaj mu na pewno to troszeczkę czasu więcej pochłonie niż mi, więc taki zastosujemy tutaj dzisiaj układ, żeby po prostu tą pracę mniej więcej nadgonić. Obawiam się jednej rzeczy, bo przez piątek, gdzie ja już o piątku myślę, przez sobotę i niedzielę, słuchajcie, popadało troszeczkę wody. Tutaj w Drawnie Łukasz ma miarkę, wyszło 9 litrów. Nie wiem jak będzie tutaj, ale tak patrząc po kałużach na asfalcie, sądzę, że może być dość podobnie z opadami lub więcej. Na pewno tutaj tej wody nie spadło mniej, no chyba że jak dojedziemy już do Konotopia, to będziemy mniej więcej wiedzieć, co się dzieje. Aktualnie przejechałem już 10 km. Na te działki mamy około 15, <clears throat> także już spory kawałek, jak to się mówi, za nami. Także widzicie, Łukasz przede mną z Horschem, ja jadę tutaj z Feniksem. Będziemy się tutaj starali to wszystko dobrze dzisiaj uprawić, obsiać. No i czekamy jeszcze, bo ma przyjechać przyczepa z nasionami, bo to bez sensu, żebyśmy te 15 km jechali po to, aby się zasypać i potem kolejne 15, czyli jakby na jednym kursie mamy 30 km, a tych kursów by trzeba było zrobić co najmniej ze dwa, no to już widzicie 6 dych, więc jakby nie patrząc, godzina pracy odchodzi na przestrzeni całego dzisiejszego dnia, a to już byłaby duża strata, bo i tak zanim te 30 hektarów posiejemy, podejrzewam, że będzie godzina 20, 21, ale o tym podsumujemy już w końcówce dzisiejszego odcinka. Zatem widzicie, Konotop 2 km, jest już strzałka, skręcamy na prawo, no i widzimy się dalej w dzisiejszej relacji.
No i tutaj jeszcze, słuchajcie, zajechałem delikatnie porobić kilka poprawek na poprzeczniakach i na takim jednym tej właśnie glinianej góreczce. Ze względu na to, że no pługiem nie szło tego idealnie, jak widziałem, Łukasz nie mógł sobie tutaj specjalnie też poradzić. Wałem próbowałem to jeszcze porozciągać, porozrównywać, no i też się specjalnie nie udało, w związku z czym mówię, i tak mam przewagę, zajadę jeszcze tu, gdzie były bruzdy, jakieś tam kołtuny, tam gdzie dziki pozostawiały swoje legowiska, no tego pług nie mógł przerobić, w związku z czym trzeba to jeszcze dopicować, dopracować, żeby ta działeczka tutaj była równiutko już pod kombajn i potem człowiek, żeby się już po prostu podczas koszenia nie denerwował. Szczerze wam powiem, widać ten deszcz, który tu spadł, nawet po tym wałowanym. Czuć tą wilgoć, koła się lepią, co prawda wał, no powiem szczerze, że spodziewałem się, że będzie gorzej. Coś w tym jest, że jednak on się nie okleja do końca, więc zobaczymy jeszcze, jak zaraz będzie, gdy przejedziemy na glinę. Niemniej jednak mamy wilgoć, rośliny sobie tutaj na pewno poradzą. Potem w pogodzie też obserwowałem, ten tydzień ma być w miarę ciepły, 16-17 stopni nawet w poszczególnych dniach ma wystąpić, więc można by rzec idealne warunki, jest woda, będzie ciepło, więc rośliny powinny tutaj wystartować. Niemniej jednak no zawsze doświadczenie podpowiada, że jeżeli jest wilgotno, a zarazem też ciepło, no to będzie większa presja choróbstwa, więc tutaj trzeba będzie mieć się na baczności i troszeczkę przypilnować te uprawy, bo wiadomo, zawsze coś kosztem czegoś, ale na razie jestem pozytywnie nastawiony. Przejadę tutaj jeszcze w tej z powrotem i przenosimy się już na kolejną działeczkę. A więc słuchajcie, wyszedłem wam troszeczkę zobrazować, jak to wygląda w praktyce na polu, bo zazwyczaj robię to z traktora i mniej więcej staram się zobrazować, ale nie zawsze to kamera oddaje. Powiem tak, jest tu, słuchajcie, dość mokro. Ogólnie ziemia lepi się nawet do butów, widzicie, koła też są oklejone. No ja chcę wam zobrazować, jak wygląda w ogóle wał w takiej glinie mokrej, bo dużo osób pisało, że niestety się nie sprawdzi, będzie się oklejał. A zobaczcie, co tutaj się dzieje. Co niegdzie, niegdzie, gdzieś po prostu troszeczkę tej gliny jest mniej lub więcej, ale to nie na tyle, żeby ten wał nie mógł pracować, słuchajcie, bo swoją robotę, jak widzicie, wykonuje, czyli dogęszcza, rozbija te bryłki, które wychodzą, więc o to tak naprawdę tutaj chodziło. Nie ma efektu, że gdzieś ziemia się dostaje do środka między koła. Nie ma też efektu, że na skrobakach coś jest i nie ma też efektu, że ziemia trze o ramę, czyli ja bym powiedział, Że jest to wykonane tak, jak powinno być. Najlepszą robotę wydaje mi się, że robią te talerze tutaj z tyłu, które też powiem wam szczerze, że trzeba dobrze ustawić, aby one swoją pracę wykonały odpowiednio. No i też wam specjalnie tutaj wyszedłem pokazać, jaka jest różnorodność tej ziemi i zobaczcie, co suchego tutaj wyciągamy, jaka tutaj była susza. I naprawdę można też zauważyć, jaką robotę wykonuje ta maszyna i ten traktor nie ma co <laughs> tutaj gdybać, ma co ciągnąć, bo powiem szczerze, że ja nawet tej gliny nie mogę specjalnie w rękach pokruszyć, tym bardziej nie mamy tutaj już żadnej przyczepności, bo ja to stależowałem, to po prostu popadał deszcz, czyli traktor ma dość spory poślizg, więc no nie ma łatwo, nie ma łatwo. Ale powiem wam, że jestem naprawdę mega zadowolony, bo ściernisko zostaje bardzo dobrze wymieszane, wchodzimy w te głębsze partie, gdzieniegdzie tej słomy troszeczkę zostaje, ale dużo z was pisze jednak w komentarzach, że to jest pozytywny aspekt, ponieważ nie doprowadzamy do tej nadmiernej erozji w tej glebie, więc nawet jak tej słomy troszeczkę pozostaje, jest dobrze. Ja też jestem tego zdania. Tutaj nie ma być czarno, to nie jest orka, tylko jest to uprawa bezorkowa, czyli system jakby nieco uproszczony, ale najważniejsze, żeby zerwać troszeczkę tej gleby, wymieszać te resztki pożniwne i osiągnąć swój zamierzony efekt. Także zobaczcie, spory kawałek jeszcze przede mną, mam zrobione niecałe 2 hektary. Na razie idzie fajnie, bo jest równy kawałeczek, dopiero tam za tymi drzewami zacznie się klin. No i jak dobrze wiecie, klin, klina, klinem popycha, także tam będzie już udręka, ale damy radę, także wskakuję i lecimy dalej. Teraz wam, słuchajcie, troszeczkę zobrazuję, jak to wygląda w momencie ruszenia traktora. Jeżdżę też na blokadzie pod górkę, z racji tego, aby koła równo brały i nie było efektu, aby któreś nie nadążało. W związku z czym traktor mi po prostu, no idzie prosto i nie mam tutaj efektu, że gdzieś uciekamy na lewo czy na prawo. A tutaj taka jest mozaikowata taki mozaikowaty teren ukształtowania tego gruntu, ponieważ jest jakiś dołeczek, jest jakaś góreczka, więc nigdy nie ma tak, że mamy przejazd na czysto bez żadnych tam problemów. Także grzebie, grzebie, grzebie w tej ziemi tutaj ereczka. Obroty mam ustawione na 1630 i tak jeżdżę między 9 a 10 na godzinę. Tutaj staram się półbiegami mniej więcej manipulować, aby traktora nie zadusić, ale oczywiście utrzymać wydajność, bo Chcąc nie chcąc, no troszeczkę tego paliwa ucieka. Średnio wychodzi mi 15,7 litra na hektar. Teraz chwilowo mam 13,8, 12,6, mniej więcej tak jak traktor tutaj pokazuje. Jak ma lżej, to wiadomo, tego paliwa pójdzie dużo mniej. Na godzinę wychodzi jakieś 34 litry, no ale tam godzinówką bym się specjalnie nie przejmował, bo to i tak jest zawsze uzależnione od tego, co mamy na danym hektarze zrobione. No i oczywiście uprawa tutaj mniej więcej na 18-20 centymetrów. Też nie szalejemy tutaj z głębokością, bo uważam, że nie ma co poniżej tych 20 tutaj schodzić. Grunt nie jest tam jakoś mocno gliniasty, więc jest tutaj taka też delikatna sypka ziemia. W zasadzie tutaj na tej działce z wypisu rejestru gruntów wychodzi trzecia A, trzecia B, także powiem wam szczerze, no jest naprawdę dobrze. Także widzicie, lecimy dalej, sporo, sporo przed nami. Podejrzewam, że jak jest tutaj 15 hektarów, wychodzi mi średnio 2,7 hektara na godzinę, no to z tym klinem, poprzeczniakami liczę, że 7 godzin. Czyli powiem szczerze, jest godzina 10:14, 41. Myślę, że koło 18 powinienem zakończyć tą uprawę, ale tam jeszcze do tego dojdzie nasypanie zboża Łukaszowi, także no czasowo na pewno odejdziemy do późnego wieczora. No powiem wam, że jak jest poniedziałek, to jest poniedziałek, kurna, dzień tygodnia, który przynajmniej w mojej ocenie jest zawsze jakiś popieprzonym dniem. No wlało, wlało jak cholera. Teraz widzę, że znowu coś zacina. Chwilę było, słoneczko wyszło, ale jakieś znowu chmury naszły i nam generalnie psuje całą robotę. Musiałem zjechać tutaj na pobocze. No widzę, że od strony drawna znowuż idzie jakaś siwa chmura, więc znowu coś dopada. Nie mogę się utrzymać ciągnikiem w polu. Zresztą zobaczcie, ostatnio na początku mówiłem, że niby się nie klei, ale teraz pojechałem po poprzeczniaku i już się troszeczkę ziemi zaczęło na skrobakach zbierać. Dobra, lecę do ładowarki, bo mam kamienia, a tu widzę, że coraz mocniej pada. Tutaj powiem wam, że sam deszcz nie jest jakoś specjalnie uciążliwym elementem dzisiejszej pracy, a gorszy wpływ ma na to, że pod spodem, jak jadę na te 18-20 cm, no jest ta sucha skorupa, o której wam wcześniej pokazywałem. I niestety traktor nie ma zaparcia, wszystko się grzebie na tej pierwszej warstwie 10 cm. No i tutaj mamy dość duży opór, żeby w ogóle cokolwiek zerwać. Więc powiem wam szczerze, nie wygląda to za dobrze. Myślałem, że przewieje zaraz wiaterek, wyjdzie słońce, pół godzinki i będę mógł dalej wrócić do roboty, ale widzę, że tutaj kolejna dawka deszczu nam znowuż wpadnie. Widzicie, tak to z rolnikami jest, że nie pada źle, zacznie padać też jest do dupy. Także mokro, sucho, rolnikowi, jak to się mówi, nie dogodzisz.
No szczerze powiedziawszy, no mogłoby chociaż wytrzymać ten jeden dzień, albo w sumie może w drugą mańkę mogliśmy my sobie ten dzisiejszy poniedziałek odpuścić, przyjechać tutaj jutro, bo myślę, że to już są takie ostatki, jeżeli chodzi o jakieś opady. W ogóle ciekawe, czy zaraz mnie tutaj nie przeciągnie niżej. Bo nawet ładowarką się teraz nie mogę utrzymać na tej talerzówce, którą tutaj jechałem. Masakra. Przyjdzie wracać stąd przyczepą, to chyba w ogóle stąd nie wyjadę. No ale próbujemy, próbujemy. Ładowarka ma no tyle negatywny skutek, ale sunie, masakra. Zobaczcie, jak to wygląda. Że ona jest na tyle ciężka, że się nią tak łatwo nie utrzymamy. Nie no, chyba powiem wam szczerze, będzie trzeba stąd kurde zjechać, bo ja wątpię, że mu siewnik pójdzie na tej glinie. Ale jaja. To jest właśnie to, że jakbyśmy byli bliżej domu, to człowiek by się nie zastanawiał, zjechałby od razu i nie byłoby tematu. Przyjechałoby się tutaj albo na wieczór, albo w następnym dniu, a z racji tego, że przyjechaliśmy już tutaj na drugi koniec gminy, praktycznie 15 km od domu i tak kurde nie wiadomo co zrobić. No jechać, wracać, potem jeszcze raz te przejazdy takie bez sensu. No zobaczcie, jaka tutaj jest niespodzianka w ziemi. Wyciągnąłem go właśnie kultywatorem i efekt miałem też taki, że troszeczkę ukruszył. Ale ten Łukasz tu marudzi na radiu. Powiem wam, że wyciągnąłem go właśnie kultywatorem, no i w efekcie troszeczkę mi ukruszył dłuto, więc mam mały <laughs> ubytek, ale sądziłem, że tą działkę już dokończę tutaj. Nie będę się tam jakoś specjalnie denerwował w tym zakresie. Szczerze mówiąc, te dłuta zrobiły jakieś 150 hektarów już ponad. Musiałbym to dokładnie przeliczyć, ale tyle będzie. Masakra. No jak to mówią, do obiadu szło dobrze, tylko dostałem obiad na pole i dupa. Wszystko się popierniczyło do końca. Oj, złośliwość rzeczy martwych. Masakra. To jest biznes pod chmurką, jak ja to cały czas powtarzam. Tutaj jesteśmy zależni od pogody. No i od pogody, no i w zasadzie nie ma co tutaj polemizować. No.
Czarne, bo widać te moje to.
Siemanko, powracam w kolejnym dniu. Mamy piąty dzień października. No i powiem wam szczerze, że dopiero dzisiaj dokończam to, czego ostatnio nie mogłem zrobić.
No troszeczkę tych tematów przeciwieństw zebrało się, można powiedzieć, na niedokończenie tej działki. Przede wszystkim było to, że popadał tutaj deszcz, jak widzieliście to w wcześniejszej relacji, czyli wszystko się praktycznie kleiło, lepiło, nie szło tutaj nic przerobić, więc ogólnie rzecz biorąc, może gdyby nie to, że przebiło mi się koło w wale, to szczerze wam powiem, odstałbym może godzinę i próbowałbym na upartego coś zrobić, ale szczerze mówiąc, jak teraz patrzę na tą przerobioną ziemię, czy to miałoby sens? Nie jestem w stanie teraz wam na to odpowiedzieć, bo dzisiaj ta uprawa podoba mi się dużo bardziej niż ostatnio, jak to robiliśmy w poniedziałek. Więc powiem wam szczerze, że chyba może i dobrze, że tak się stało, że trzeba było zjechać z tym kołem, naprawić je. Wczorajszy dzień po prostu przeczekaliśmy, bo ja już stwierdziłem, jeżeli i tak czekamy, to przeczekajmy jeszcze tą całą dobę, niech to wszystko sobie doschnie tak jak powinno. No i dzisiaj od rana tutaj próbujemy coś zawalczyć, choć i tak wam powiem szczerze, traktor no zostawia po sobie ja tutaj zerwaną ziemię, czyli koła mają też co robić. Co gorsza, ta woda nie przesiąknęła, ona po prostu się rozpłynęła po tej pierwszej warstwie i ja już tutaj, kamera tego nie oddaje, ale musicie mi zaufać. Efekt jest taki, że dłuta wyciągają spod spodu taką suchą jeszcze ziemię, tą, którą wam pokazywałem właśnie na początku dzisiejszego nagrania. Więc szczerze mówiąc, nie ma żadnego przesiąkania. Co do tego koła, powiem wam, że no w sumie nie miałem jak tego nagrać, już miałem taką nerwówkę, taki wielki wkurw, że nie chciało mi się brać nawet kamery do ręki. Nie jest taka rzeczywiście wina fabryczna tej maszyny, no bo wiadomo, jak gdyby to była pianka, to nie byłoby tematu, jechalibyśmy po prostu dalej. Ale że są to koła pompowane, w dodatku bezdętkowe, może i dobrze, że bezdętkowe, bo wystarczyło tylko na nowo wrzucić kauczuk i w zasadzie po temacie. Ale to nie uległo wątpliwości, że wał trzeba było cały rozkręcić, koło wykręcić, więc no godzina rozkręcania i godzina skręcania niestety odeszła. Wiadomo, jak to się robi pierwszy raz, no to trzeba troszeczkę popatrzeć, co z czym, jak jest zrobione, ale jak już składaliśmy, to już generalnie wszystko leciałem z pamięci, więc tutaj nie miałem z tym żadnego problemu. O tyle dobrze, że te koło, które się przebiło, było pierwsze z brzegu, więc nie było tutaj jakiejś specjalnej kombinacji, żeby ściągać kolejne, więc szczerze mówiąc dobrze, że ten wał jest dzielony na pół, to przynajmniej tutaj zaoszczędziło nam troszeczkę więcej czasu. Producent jakby o tym pomyślał, choć szczerze mówiąc, że gdybym miał do wyboru wówczas koła pakowane pianką, to na pewno wziąłbym piankowe, tutaj już bym się nie zastanawiał, no ale że maszyna była jaka była i nie miałem specjalnie na to wpływu, no to jest po prostu to, co jest i może w przyszłości, jak <laughs> dojdzie do kolejnego przebicia, rzeczywiście weźmiemy kogoś, napełnimy te koła pianką i zamkniemy temat na zawsze. Tym samym lecimy dalej z uprawą, za chwilę Łukasz dojedzie też z siewnikiem. Zostało nam tutaj jakieś jeszcze 8 hektarów, nie no, gdzie przesadziłem, jakie 8?
Około 6 hektarów tutaj powinno jeszcze być, bo tutaj to potem się schodzi tam z klina, te poprzeczniaki są też takie w miarę długie, więc tak około 6 zostało. Robię jakoś średnio 3 hektary na godzinę, czyli teoretycznie w 2 godzinkach powinienem się zamknąć, ale jaka będzie potem realia, no to jest temat zostawiony pod wielkim znakiem zapytania. No i tutaj będę na pewno się troszeczkę męczył na tym skłonie, no na pewno kamera tego nie oddaje w żadnym stopniu, ale musicie mi zaufać. Postaram się kamerę zrobić teraz jakoś w miarę w poziomie. O, tak w miarę wygląda ten skłon. To wam pokazywałem już w odcinku, kiedy kosiliśmy tutaj pszenicę. Mówiłem o tym skłonie właśnie, że on jest taki troszeczkę niedobry, niebezpieczny. I powiem wam, że jak zjeżdżałem tutaj, kiedy padał deszcz, bo mówię, no kurde, raz się żyje, zobaczymy, co się wydarzy. No to miałem Pietra stąd zjechać to jak zjechać, bo wiadomo, że no, maszynę się troszeczkę opuści i dłuta ją będą hamowały. Niemniej jednak z podjazdem już było dużo gorzej, <laughs> ponieważ traktor mi uciekał bokiem. No i mówię, zaraz dojdę do momentu takiego, że będzie trzeba brać linkę i nie wyjedziemy. No ale widzicie, daliśmy radę. Tutaj staram się też podjechać. Na razie jeszcze blokady nie używam. Widzę, że koła w miarę równo idą, także nie ma potrzeby tutaj załączania blokady. No i wyszliśmy już z górki, także lecimy prosta. Jak widzicie, nawigacja dużo ułatwia, nie muszę cofać, czyli nadmiernie tej ziemi jakby nie ugniatam. Jeżdżę w co drugi przejazd, znaczy w co drugi, w co kolejny przejazd, więc tutaj nie ma cofania. Jedziemy, wyjeżdżamy, wjeżdżamy i tak to w miarę szybko idzie. No i w sumie to tyle ku woli wytłumaczenia, chciałem wam zobrazować, jak to wygląda. Więc ten odcinek taki łączony z 2 dni niestety wyszedł. Ale jak wspominałem, ten konotop ma w sobie jakiś po prostu fatum. Jak nie kamień złapany, to pożar kombajnu, to znowuż kamień złapany. Kurde, no nie ma po prostu roku, aby na tych działkach, na tym obrębie coś się nie wydarzyło. Jak nie przy żniwach, to przy uprawie. Także powiem wam szczerze, że chyba ktoś nie chce, abyśmy na tych działkach pracowali. <laughs> Kto nie chce? Sąsiad nie chce. <laughs> Nie no, śmieję się oczywiście. Oczywiście też te działki są nabyte przez nas w przetargu. Jest tu dzierżawa, nie jest to nasza własność. W związku z czym pewnie nie jeden by chciał, aby nam się gdzieś tutaj noga powinęła. Wówczas ziemia wróci do zasobu i będzie ogłoszony nowy przetarg, ale nie damy się tak łatwo wygryźć z tej rolniczej gałęzi, więc jeszcze długo będziecie płakać po nas. Mówię tak otwarcie, bo wiem, że dużo osób słucha te odcinki z mojego terenu. I tak kurde ich gryzie to, gryzie to, a potem Buchajczyk znowu ma, a znowu wziął to, a znowu kupił tamto, a nakradł, a nabrał, a to, a tamto. Już powiem wam szczerze, słuchać się tego nie chcę, dlatego się staram z tego śmiać. No i mam nadzieję, że te osoby, które to oglądają, a są autorami takich treści dzisiaj, Gula im troszeczkę skacze, bo nie mogą się wypowiedzieć, bo przecież by się szybko zdradzili. Ale mam nadzieję, że was szlag jasny trafia. Dobra, będziemy kończyć, to jeszcze coś pogadamy. No i prawdę mówiąc, dobrnęliśmy do końca tych 15 hektarów. Nawet dobry czas, godzina 11:40. Już robię ostatnie przejazdy na ostatnim poprzeczniaku. Łukasz od razu za mną sieje, także widzicie, wszystko w czasie jest zgrane, że jeden praktycznie jedzie za drugim. No i cóż, dobiega końca cała akcja zasiewów 2022 na sezon 2023. Myślę, że to chyba byłoby na tyle. Więcej działek na obecną chwilę nie mamy, więc no cóż, maszyny do mycia i szykujemy się tak naprawdę do zimowej pory, <clears throat> chociaż jeszcze myślę, że około listopada, przed listopadem wywieziemy obornik częściowo przynajmniej pod kukurydzę, przyorzemy go jeszcze, więc takiej jeszcze troszeczkę pracy z orką zimową na pewno tutaj się pojawi. No bo mimo wszystko pod tą kukurydzę będziemy chcieli jakoś tą ziemię też troszeczkę zasilić, ze względu na to, że to są praktycznie same piaski. Kukurydza będzie w tym samym miejscu co w roku obecnym. Już tam zostawiliśmy miejsce, żyto jest dookoła obsiane, tak żeby po skoszeniu żyta potem łatwo było tą kukurydzę upilnować przed zwierzyną. Bo niestety jak był spokój z dzikami przez praktycznie rok czasu, tak znowu tego kurestwa się namnożyło. Ryją nam praktycznie całe pastwiska. Dzisiaj byłem sam świadkiem, jak przebiegała locha, miała 3 już takie wyrośnięte warchlaki, a za nimi jeszcze 7 młodych podążało, także powiem wam, no znowu tego dziadostwa jest. Myśliwi się tłumaczą tym, że nie mogą strzelać lub nie strzelają ze względu na to, że nie mają po prostu co z tym potem dalej zrobić. O, i zobaczcie, jeleń się poddał, dalej nie jedzie. Dobra, troszeczkę uniesiemy, będzie lżej. <laughs> Masakra, taka glina, że aż opony widać, no, zostają. No i widzicie, na koniec jeszcze taka akcja. Zakopać to raczej byśmy się tutaj nie zakopali, nie ma szans na tej glinie, ale utrudnia to mocno pracę. I to jest właśnie ten element, że lubi troszeczkę na tej skarpie przenosić na bok, więc się spłycimy. Nie będę tutaj się zarzynał, trudno. Będzie płytsza uprawa tutaj zrobiona. I tyle. Dobra, słuchajcie, to byłoby na tyle tego nagrania, także widzimy się już w kolejnych. Jeszcze przed nami 10 hektarów pszenżyta, ale jak już będzie Łukasz chciał, to oddam mu kamerę, to on coś tam odda, znaczy oddam, nagra wam z perspektywy właśnie siewu. Ja już uprawy nie będę nagrywał, to będzie widać może z drugiej kamery, także coś wymyślimy na kolejne odcinki. Trzymajcie się.